Wykrwawiasz się z energii i nawet tego nie zauważasz. Każda wiadomość, którą wysyłasz i na którą nie otrzymujesz odpowiedzi. Za każdym razem, gdy odwołujesz swoje plany, żeby być dostępnym. Każda sekunda, którą spędzasz na sprawdzaniu, czy ona obejrzała twoją relację, ogłaszasz całemu wszechświatowi, że twoja wartość jest zerowa. I im bardziej gonisz, tym bardziej ona się oddala. Im bardziej się oferujesz, tym mniej ona chce. To nie przypadek. To podstawy ekonomii zastosowane do ludzkiego pożądania. A dziś zrozumiesz prawdziwą mechanikę stojącą za tym wszystkim i jak odwrócić tę dynamikę na zawsze. Wiem, co myślisz. Wierzysz, że aby zdobyć prawdziwą kobietę, musisz okazywać zainteresowanie, być obecnym, być uważnym, udowodnić, że ci zależy. Zostałeś zaprogramowany, by wierzyć, że ciągły wysiłek, całkowita dostępność i niezmordowana wytrwałość są oznakami zaangażowanego i wartościowego mężczyzny. Kłamstwo. To jest dokładnie przeciwieństwo tego, co generuje prawdziwe przyciąganie. Prawda, której nikt ci nie powiedział, jest taka. Autentyczne przyciąganie i szacunek nie rodzą się z twojej stałej dostępności ani z twojego desperackiego gonienia, ale ze strategicznej niedostępności i absolutnego skupienia na własnej wartości. Kiedy ustawiasz się jako zasób obfity i łatwo dostępny, stajesz się jednorazowy. Kiedy stajesz się niedostępny, selektywny i skupiony na sobie, zmieniasz się w nagrodę. A nagrody nie gonią. Nagrody są gonione. Zrozum to teraz. Strategiczna abstynencja od szukania zewnętrznej walidacji i gonienia za kobiecą uwagą przekierowuje twoje skupienie na twój własny rozwój i wartość, projektując postawę niedostępności i wysokiej wartości, która naturalnie przyciąga i selekcjonuje partnerki wysokiej jakości, zamiast byś żebrał o okruchy uwagi. Ta wewnętrzna zmiana transformuje dynamikę władzy i ustawia cię jako selekcjonującego, a nie selekcjonowanego. Rozłożymy na czynniki pierwsze 7 taktycznych wzorców, które transformują słabych mężczyzn w zdobywców poprzez tę strategiczną abstynencję. Zwróć uwagę, ponieważ każdy z tych wzorców jest bronią w twoim arsenale osobistej odbudowy. Po pierwsze, przekierowanie skupienia. Oznacza to odwrócenie uwagi od obsesyjnego szukania zewnętrznej walidacji na wewnętrzny rozwój osobisty. Zamiast spędzać 2 godziny dziennie na stalkowaniu jej profilu w mediach społecznościowych i analizowaniu każdego lajka, który daje zdjęciom innych facetów, poświęcasz te 2 godziny na naukę nowej umiejętności, budowanie pobocznego projektu lub ciężki trening na siłowni. Twój mózg jest zaprogramowany, by szukać natychmiastowych nagród, a kobieca walidacja jest jak szybko działający narkotyk. Ale tak jak każdy narkotyk, efekt mija i potrzebujesz coraz większych dawek, żeby poczuć tę samą przyjemność. Kiedy przekierowujesz tę energię na budowanie czegoś prawdziwego w sobie, tworzysz trwałą wartość, której nikt nie może ci odebrać. Po drugie, strategiczna niedostępność.
To celowe kontrolowanie swojej dostępności czasu, uwagi i energii, aby stworzyć postrzeganą wartość. Kiedy odpowiadasz na wiadomość natychmiast za każdym razem, komunikujesz, że absolutnie nic ważniejszego nie dzieje się w twoim życiu niż czekanie na nią. Kiedy masz prawdziwe zobowiązania, projekty w toku i aktywne życie towarzyskie, które naturalnie ograniczają twoją dostępność, komunikujesz, że twój czas jest cennym i ograniczonym zasobem. Pomyśl o produktach luksusowych. Dlaczego Rolex kosztuje 50 razy więcej niż zwykły zegarek, który również wskazuje godzinę? Sztuczna niedostępność. Ty jesteś Rolexem w tym równaniu, a nie plastikowym zegarkiem, który każdy może kupić za 20 zł na rogu. Po trzecie, ustalenie sztywnych granic. Ustal i zakomunikuj, co jest akceptowalne, a co nie w interakcji, bez strachu przed utratą. Kiedy ona odwołuje spotkanie w ostatniej chwili po raz trzeci bez solidnego uzasadnienia, a ty po prostu akceptujesz i umawiasz kolejne, uczysz ją, że może deptać twój czas bez konsekwencji. Kiedy spokojnie komunikujesz, że twój czas ma wartość i że powtarzające się anulacje bez szacunku nie są akceptowalne, ustalasz standard. Tak, może się oddalić. Świetnie. Właśnie odfiltrowałeś kogoś, kto i tak cię nie szanuje. Granice nie są ścianami, które mają trzymać ludzi na zewnątrz. Są filtrami, które mają trzymać niewłaściwe osoby na zewnątrz, a właściwe osoby w środku. Po czwarte, selektywne inwestowanie. Kieruj swoją energię i zasoby tylko na interakcje, które wykazują wzajemność i wzajemną wartość. Jeśli zawsze inicjujesz rozmowy, zawsze proponujesz spotkania, zawsze wkładasz wysiłek, podczas gdy ona ledwo odpowiada więcej niż dwoma słowami i nigdy nie podejmuje inicjatywy, jesteś w monologu, a nie w dialogu. Odetnij energię. Obserwuj, kto naprawdę inwestuje w ciebie konkretnymi działaniami, a nie pustymi słowami. Zainteresowana kobieta ułatwia, przyczynia się, inwestuje czas i energię. Kobieta niezainteresowana lub która używa cię tylko do walidacji, robi minimum i oczekuje, że ty będziesz kontynuował całą pracę. Po piąte, oderwanie od rezultatu. Działaj bez desperackiej potrzeby konkretnego rezultatu, zachowując wolność wyboru i zdolność do pójścia naprzód. Kiedy zapraszasz kobietę na randkę, a ona odmawia, twoja reakcja emocjonalna mówi wszystko o twoim poziomie wewnętrznej wartości. Jeśli jesteś zniszczony, przeżuwając odrzucenie i kwestionując swoją wartość, jesteś emocjonalnie zależny od jej aprobaty. Jeśli po prostu akceptujesz, kontynuujesz swoje plany alternatywne i utrzymujesz stabilną energię, demonstrujesz, że twoja wartość nie jest związana z jej decyzją. Zaproś, zaakceptuj każdą odpowiedź. Idź dalej. Neutralny rezultat, zachowana energia. Po szóste, wysoki standard. Utrzymuj jasne kryteria dla kobiet, które chcesz przyciągnąć. Bez kompromitowania swojej wartości lub akceptowania mniej niż zasługujesz. Nie jesteś zdesperowany.
Nie zadowolisz się kimś, kto traktuje cię z pogardą, kto nie podziela twoich podstawowych wartości lub kto wykazuje toksyczne zachowania tylko dlatego, że boisz się być sam. Tymczasowa samotność jest nieskończenie lepsza niż przeciętny związek, który wyczerpuje twoją energię i samoocenę. Miej standard i utrzymuj go, niezależnie od presji zewnętrznej czy wewnętrznej. Po siódme, autowaloryzacja. Buduj własną samoocenę i szczęście niezależnie od kobiecej aprobaty czy uwagi. Kiedy kończysz ważny projekt w pracy, osiągasz osobisty cel na siłowni lub uczysz się czegoś nowego. Czujesz głęboką satysfakcję, która pochodzi z wewnątrz, a nie dlatego, że ktoś cię pochwalił lub zwrócił na ciebie uwagę. To jest różnica między wewnętrznym a zewnętrznym locus kontroli. Słabi mężczyźni opierają swoją wartość na tym, jak bardzo kobiety ich walidują. Silni mężczyźni znają swoją wartość i nie potrzebują stałego zewnętrznego potwierdzenia, by czuć się kompletnymi. Teraz pokażę Ci, jak to działa w prawdziwym życiu, na trzech konkretnych przypadkach, które śledziłem z bliska. Jan, 32 lata, inżynier oprogramowania. Zawsze był tym fajnym facetem, który płacił wszystkie rachunki na randkach. Był dostępny 24 godziny na dobę, odpowiadał na wiadomości, pomagał kobietom z problemami technicznymi, przeprowadzkami, kwestiami emocjonalnymi. Szczerze wierzył, że ta inwestycja wygeneruje romantyczne zainteresowanie. Został odrzucony 5 razy z rzędu przez kobiety, którym intensywnie pomagał. Piąte odrzucenie nastąpiło po tym, jak spędził cały weekend, pomagając koleżance sformatować komputer i złożyć meble w jej mieszkaniu. W poniedziałek powiedziała, że widzi go tylko jako przyjaciela. Jan poczuł, że coś w nim pękło. Podjął radykalną decyzję. Całkowita abstynencja od bycia dobrym wybawcą. Przestał odpowiadać na wiadomości natychmiast. Ustalił stałą godzinę na siłownię o 6 rano każdego dnia. Rozpoczął kurs inwestycji finansowych, który zawsze chciał zrobić, a gdy kobiety prosiły o przysługi, uprzejmie mówił, że nie ma dostępności. Koszt 3 poprzednich lat był dewastujący. Stracił czas, pieniądze, samoocenę i prawdziwe możliwości osobistego rozwoju. Ale decyzja o praktykowaniu abstynencji od zewnętrznej walidacji i nadmiernej dostępności zmieniła wszystko. W ciągu 2 miesięcy kobiety zaczęły zauważać jego nową energię. Był bardziej obecny w rozmowach, ponieważ nie był spragniony aprobaty. Miał ciekawe tematy, ponieważ inwestował w siebie. Jego postawa ciała się zmieniła, ponieważ był fizycznie silniejszy. Zaczął przyciągać bardziej niezależne, inteligentne kobiety, autentycznie zainteresowane jego projektami i życiem, które budował, a nie używaniem go jako narzędzia użytkowego. Piotr, 28 lat, przedsiębiorca cyfrowy.
Był obsesyjnie zakochany w koleżance z coworkingu. Spędzał dzień, wysyłając memy, wiadomości motywacyjne, zaproszenia na kawę, pytania o to, jak minął jej dzień. Ona odpowiadała uprzejmie, ale zawsze umieszczała go w strefie przyjaciela. Zauważył, że traci skupienie na wprowadzeniu produktu cyfrowego, który mógłby zmienić jego życie finansowe. Podjął chirurgiczną decyzję. Całkowita abstynencja od kontaktu z nią przez 3 tygodnie. Zero wiadomości, zero interakcji, absolutne skupienie na pracy. Pracował 16 godzin dziennie przez te 3 tygodnie, wprowadził produkt, zaczął wychodzić z przyjaciółmi, których zaniedbał, i nawiązywał kontakty na wydarzeniach branżowych. Koszt emocjonalny gonienia niszczył jego produktywność i samoocenę. Decyzja o abstynencji od gonienia i szukania uwagi była punktem zwrotnym. 21 dnia wysłała wiadomość, pytając, dlaczego zniknął, czy wszystko w porządku, mówiąc, że tęskniła za rozmowami. Ciekawa produktu, który wprowadził i pod wrażeniem widocznej transformacji jego skupienia i energii, zaprosiła go na kawę, żeby dowiedzieć się więcej. Dynamika odwróciła się całkowicie, ponieważ przestał gonić i zaczął budować. Karol, 40 lat, profesor uniwersytecki. Był od 8 miesięcy w związku, w którym dziewczyna często odwoływała spotkania w ostatniej chwili, spóźniała się bez uprzedzenia i traktowała go z obojętnością i pogardą, gdy była zirytowana. Karol zawsze akceptował wszystko, żeby jej nie stracić, ponieważ w wieku 40 lat uważał, że opcje się zmniejszają. Czuł się wyczerpany, niedoceniony i z zniszczoną samooceną. Pewnego dnia, po tym jak ona odwołała kolację, którą planował od 2 tygodni, nawet nie zadając sobie trudu, by dać przyzwoitą wymówkę, Karol postanowił zastosować abstynencję od akceptowania złego traktowania i braku szacunku. Nie kłócił się, nie robił dramy. Spokojnie zakomunikował wiadomością, że nie będzie dostępny przez najbliższe dni, ponieważ musiał przemyśleć, co naprawdę akceptuje w związku i że szacunek do wzajemnych zobowiązań był nienegocjowalny. Była w szoku. Nikt nigdy nie ustalił jej granicy w ten sposób. Karol wyłączył telefon i skupił się na sobie przez tydzień. Kiedy włączył go z powrotem, ona była widocznie inna. Szczerze przeprosiła, rozpoznała zachowanie i zaczęła podejmować konkretne wysiłki, aby szanować jego czas i zobowiązania. Dynamika władzy się zrównoważyła, ponieważ w końcu ustalił, że ma granicę i był gotowy ją egzekwować. Teraz porozmawiajmy o błędach, które prawdopodobnie popełniasz teraz i które sabotują każdą szansę na prawdziwe przyciąganie. Zwróć uwagę, ponieważ rozpoznasz się w co najmniej 3 z tych wzorców. Pierwszy błąd – nadmierne gonienie. Za dużo dzwonisz, za dużo wysyłasz wiadomości. Jesteś zawsze dostępny, odpowiadasz w sekundach, błagasz o uwagę w sposób bezpośredni lub pośredni. Konsekwencja jest bezpośrednia i brutalna.
Ona całkowicie traci zainteresowanie i szacunek do ciebie. Jesteś postawiony jako potrzebujący przyjaciel lub desperacki facet, który wyraźnie nie ma opcji. Kobiety są przyciągane przez mężczyzn, którzy mają opcje, którzy mają życie, które się toczy, którzy mają cel poza nią. Kiedy za dużo gonisz, komunikujesz dokładnie coś przeciwnego. Drugi błąd. Przyjęcie postawy dobrego chłopca. Próbujesz zadowolić za wszelką cenę, unikasz wszelkiego rodzaju konfrontacji czy niezgody, zawsze ustępujesz w decyzjach. Nigdy nie wyrażasz swoich prawdziwych preferencji. Myślisz, że to czyni cię atrakcyjnym i pożądanym. Jesteś postrzegany jako słaby, bez osobowości, łatwy do manipulowania i nudny. Nie jesteś trójwymiarowym człowiekiem z opiniami, pragnieniami i granicami. Jesteś bezkształtnym lustrem, które zgadza się ze wszystkim. A bezkształtne lustra nie generują przyciągania, generują nudę i pogardę. Trzeci błąd. Reaktywność emocjonalna. Kiedy ona testuje cię prowokacyjnym komentarzem lub demonstruje chwilowe brak zainteresowania, reagujesz złością, przesadną zazdrością, widoczną frustracją lub dramatycznym smutkiem. Całkowicie tracisz kontrolę nad ramą interakcji. Pokazujesz głęboką niepewność i odpychasz ją jeszcze bardziej. Testy są normalne i nieuniknione. Kobiety testują, aby ocenić, czy naprawdę jesteś tym, za kogo się podajesz, czy to tylko krucha fasada. Kiedy reagujesz emocjonalnie, oblewasz test i potwierdzasz, że fasada jest dokładnie tym fasadą. Czwarty błąd. Brak granic. Akceptujesz zachowania lekceważące, inwazyjne, niespójne, obraźliwe, nigdy nie zajmując stanowiska. Stajesz się ludzką wycieraczką. Nieuniknioną konsekwencją jest to, że będziesz traktowany dokładnie jak wycieraczka. Twoja godność jest zagrożona, jesteś postrzegany jako o bardzo niskiej wartości i przyciągasz tylko osoby, które szukają kogoś do wykorzystania. Granice są fundamentem każdej zdrowej interakcji. Bez nich nie masz związku, masz wyzysk. Piąty błąd. Projekcja oczekiwań. Tworzysz cały film w swojej głowie o tym, jak będzie wyglądał związek. Projektujesz na nią cechy, których nie ma. Inwestujesz emocjonalnie, zanim jeszcze poznasz osobę naprawdę. Konsekwencją jest ciągłe rozczarowanie, rosnący żal, a ona wyczuwa presję emocjonalną, którą na nią wywierasz i natychmiast się oddala. Jesteś zakochany w jej wyidealizowanej wersji, która istnieje tylko w twojej wyobraźni, a nie w prawdziwej osobie. Szósty błąd. Zależność od zewnętrznej walidacji. Opierasz swoją samoocenę całkowicie na kobiecej aprobacie lub uwadze. Kiedy ona zwraca na ciebie uwagę, czujesz się niesamowicie. Kiedy cię ignoruje, czujesz się zniszczony.
Żyjesz w wyczerpującej emocjonalnej kolejce górskiej, całkowicie tracisz swoją tożsamość i cel i stajesz się niewolnikiem jej nastroju i dostępności. Zależni mężczyźni są naturalnymi odpychaczami. Kobiety chcą dołączyć do mężczyzny, który ma swoje życie, a nie stać się jego życiem. Teraz, gdy wiesz dokładnie, co robisz źle, oto minimalny protokół działania, aby zacząć odwracać tę dynamikę w ciągu najbliższych 48 godzin. Krok pierwszy. Zdefiniuj swój osobisty cel. Usiądź teraz i napisz 3 cele życiowe, które absolutnie nic nie mają wspólnego ze związkami. Może to być kariera, zdrowie, umiejętności, podróże, projekty kreatywne. Zidentyfikuj, gdzie chcesz inwestować swoją główną energię. To jest twój kompas. Związki są uzupełnieniem dobrze zbudowanego życia, a nie substytutem pustego życia. Krok drugi. Wyraźnie ustal swoje granice. Weź kartkę papieru i wymień 5 zachowań, które są dla ciebie absolutnie nieakceptowalne w jakiejkolwiek interakcji. Może to być brak szacunku, brak wzajemności, ciągłe anulacje, brak komunikacji. Napisz, jak będziesz komunikować te granice w sposób asertywny i spokojny, gdy zostaną przekroczone. Ćwicz to zdanie na głos, aż zabrzmi naturalnie. Krok trzeci. Stwórz niedostępność czasu i uwagi. Zablokuj swój kalendarz na następny tydzień na czynności, które wypełniają twoje życie i zmniejszają twoją natychmiastową dostępność. Siłownia, kursy, projekty osobiste, czas z przyjaciółmi, hobby. Kiedy ktoś poprosi cię o czas lub uwagę, będziesz miał coś ważnego do zrobienia, co ograniczy twoją dostępność. To nie są gierki, to jest posiadanie prawdziwego życia. Krok czwarty. Monitoruj wzajemne inwestowanie. W następnych interakcjach konkretnie obserwuj, kto naprawdę inwestuje w rozmowę, kto podejmuje inicjatywę, kto ułatwia spotkania, kto wykazuje autentyczne zainteresowanie poprzez działania. Jeśli wzajemność nie istnieje po tym, jak dasz przestrzeń i okazję, całkowicie wycofaj swoją energię. Nie tłumacz, nie usprawiedliwiaj, po prostu przekieruj swoją uwagę na tych, którzy ją cenią. Krok piąty. Ćwicz oderwanie od rezultatu. Następnym razem, gdy zaprosisz kogoś na randkę lub zainicjujesz rozmowę, zrób to bez oczekiwań. Zaproś, zaakceptuj każdą odpowiedź z emocjonalną neutralnością i miej plany alternatywne już gotowe, niezależnie od odpowiedzi. Twój stan emocjonalny nie może być związany z decyzją innej osoby. Podejmujesz działanie, puszczasz rezultat. Krok szósty. Inwestuj w konsekwentny samorozwój. Poświęć co najmniej godzinę dziennie na poprawę jakiejś dziedziny swojego życia. Może to być trening fizyczny, czytanie, umiejętność zawodowa, networking, zdrowie psychiczne. Ta codzienna, złożona inwestycja na przestrzeni miesięcy radykalnie zmienia twoją rzeczywistą i postrzeganą wartość. Nie udajesz, że jesteś wartościowy. Stajesz się wartościowy. Teraz nadszedł moment prawdy. Masz przed sobą dwie opcje i tylko jedna z nich prowadzi tam, gdzie chcesz dotrzeć.
Opcja pierwsza. Zamykasz ten film. Zgadzasz się ze wszystkim, co powiedziałem. Czujesz tymczasową motywację i jutro robisz dokładnie te same rzeczy, które doprowadziły cię tutaj. Nadal gonisz, błagasz o uwagę, akceptujesz okruchy, żyjąc w nadziei, że pewnego dnia ktoś w końcu cię doceni za cały twój wysiłek. Spoiler, nikt nie doceni. Wzorzec się powtarza, ponieważ ty jesteś stałą w równaniu. Opcja druga. Decydujesz teraz, że to koniec. Koniec z gonieniem. Koniec z nieograniczoną dostępnością. Koniec z akceptowaniem braku szacunku. Koniec z opieraniem swojej wartości na cudzej aprobacie. Przekierowujesz całą tę zmarnowaną energię na zbudowanie czegoś prawdziwego w sobie i ustawiasz się jako rzadki i wartościowy zasób, którym możesz być. Ta decyzja musi zapaść teraz, nie jutro, nie w następny poniedziałek, teraz. Ponieważ każda godzina, którą spędzasz, działając w stary sposób, to godzina, której nigdy nie odzyskasz. Koszt braku działania jest dewastujący i znasz go już doskonale. To budzenie się każdego dnia, sprawdzając, czy ona wyświetliła twoją wiadomość. To czucie ścisku w żołądku za każdym razem, gdy widzisz ją online, ale ona ci nie odpowiada. To wydawanie pieniędzy, czasu i energii emocjonalnej na osoby, które ledwo uznają twoje istnienie. To kładzenie się do łóżka każdego dnia z uczuciem pustki i bez znaczenia, ponieważ wiesz głęboko w duszy, że zdradzasz i opuszczasz siebie w pogoni za zewnętrzną aprobatą. To starzenie się, nie budując niczego solidnego, ponieważ byłeś zbyt zajęty żebraniem o uwagę. To jest cena bezczynności. Chcesz płacić ją do końca życia? Chcę, żebyś coś teraz zrobił. Idź w komentarze i podziel się konkretną sytuacją, w której szukanie walidacji sabotowało twój związek lub interakcję. Nie musi być długa, tylko szczera. A potem napisz, jaka będzie pierwsza konkretna akcja, którą wdrożysz w ciągu najbliższych 48 godzin, aby praktykować strategiczną abstynencję w swoim życiu. Może to być niewysłanie tej wiadomości, na którą czekałeś. Może to być odmowa prośbie, którą normalnie byś przyjął. Może to być zablokowanie 2 godzin w kalendarzu na ten projekt, który odkładałeś. Napisz i zobowiąż się publicznie. Ten akt publicznego oświadczenia drastycznie zwiększa prawdopodobieństwo, że naprawdę to wykonasz. A jeśli ta treść rezonowała z tobą, podziel się nią z przyjacielem, który jest uwięziony w tym samym cyklu. On potrzebuje to usłyszeć tak samo jak ty. W ciągu 72 godzin będziesz w stanie zidentyfikować co najmniej jedną dziedzinę swojego życia, w której jesteś nadmiernie dostępny lub szukasz walidacji w chorobliwy sposób.
I podejmiesz początkową, konkretną akcję, aby odwrócić tę dynamikę. To nie jest pusta motywacja. To sprawdzony protokół, który działa, gdy naprawdę go zastosujesz. Strategiczna abstynencja nie chodzi o gierki czy manipulacje. Chodzi o odzyskanie swojej osobistej mocy, przekierowanie swojego skupienia na to, co naprawdę ważne i ustawienie się jako mężczyzna wartościowy, który wybiera, zamiast błagać. Kobiety, które są tego warte, naturalnie to rozpoznają i są tym przyciągane. Te, które nie są, odfiltrowują się same. Tak czy inaczej, ty wygrywasz. Pytanie brzmi, jesteś gotów zrobić to, co trzeba? Czy będziesz kontynuować ten cykl, aż cię całkowicie zniszczy? Decyzja należy do ciebie, a zegar tyka.